9 wielkopolscy strażacy otrzymali zgłoszenie o potrzebie interwencji na terenie jednej z posesji prywatnych w miejscowości Siedlec w powiecie wolsztyńskim. Tutaj na miejsce działań do kolegów policjantów, którzy prowadzili swoje czynności, skierowano zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Wolsztynie, ale także strażaków ze specjalistycznych grup ratownictwa chemiczno-ekologicznego z Poznania i z Leszna, po to, by rozpoznać, z jakimi substancjami i materiałami tak naprawdę mamy do czynienia. Ze wstępnych informacji wynikało, że tutaj na miejscu ujawniono 50 różnych źródeł aktywności czy materiałów, substancji, które mogą być też w jakimś stopniu radioaktywne i przede wszystkim też chemicznie niebezpieczne. Dlatego działania strażaków polegają przede wszystkim na tym, żeby rozpoznać konkretnie, z jakimi substancjami i materiałami mamy do czynienia oraz czy one powodują jakieś zagrożenia dla mieszkańców, którzy tutaj przy tej ulicy mieszkają i przy tej posesji. Natomiast z tego rozpoznania, które zostało dotychczas przeprowadzone, nie wynikała potrzeba, by ewakuować mieszkańców sąsiednich domostw. Nasze działania obejmują teren posesji, na której ujawniono te substancje i materiały, no i weryfikujemy, z czym tak naprawdę mamy do czynienia. Po tym zweryfikowaniu postępowanie dalej będzie prowadziła tutaj na miejscu policja.
Czy ktoś w zdarzeniu został poszkodowany?
Na ten moment nie mamy informacji o tym, by jakieś osoby były poszkodowane. Jedna z mieszkańców tej posesji w momencie, kiedy były prowadzone działania, faktycznie gorzej się poczuła. Została udzielona tutaj pomoc przez zespołu ratownictwa medycznego. Natomiast oprócz tej jednej osoby, która się gorzej poczuła, nie mamy informacji o tym, by były jakieś kolejne osoby poszkodowane.
Czy wiadomo, jak jeszcze długo działania potrwają tutaj na miejscu?
Myślę, że te działania potrwają jeszcze kilka godzin, dlatego że ustalenie, z jakimi substancjami mamy do czynienia i materiałami, a jest ich, tak jak powiedziałem, kilkadziesiąt, będzie troszeczkę jeszcze trwało. Dlatego przybyliśmy tu pierwszymi zastępami po godzinie 9, mamy już godziny popołudniowe. Myślę, że jeszcze przez jakiś czas, do momentu, dopóki nie ustalimy, jakie to jest zagrożenie, będziemy tutaj prowadzili działania.